Być może nie dostrzegasz oznak, że on myśli o tobie cały czas. Carl Jung powiedział, że prawdziwe pragnienia wyraża się słowami, ale mimowolnymi postawami. Dzisiaj dowiesz się 5 gestów, które mężczyźni próbują ukryć, ale zdradzają wszystko. Czy naprawdę wiedziałabyś, jak rozpoznać, że mężczyzna jest tobą emocjonalnie zafascynowany? Nie mówię o częstych SMS-ach, komplementach ani oczywistych deklaracjach. Mówię o tych cichych, niemal niewidocznych sygnałach, których nawet nie zdaje sobie sprawy, że wysyła, ale które zdradzają wszystko. Większość kobiet ignoruje te gesty i w ten sposób często tracą szansę, by zrozumieć, co naprawdę dzieje się w sercu mężczyzny. Między tym, co mężczyzna mówi, a tym, co naprawdę czuje, istnieje ogromna przepaść. I to właśnie w tej przepaści, w tej subtelnej przestrzeni między słowami a czynami, kryje się prawda. Carl Jung, badając najgłębsze pragnienia ludzkiej psychiki, twierdził, że nieświadomość ujawnia się nie poprzez to, co się mówi, ale poprzez to, co wymyka się spod kontroli. I właśnie tego nauczysz się dzisiaj. Rozpoznawać gesty, których żaden mężczyzna nie może ukryć, gdy jest z tobą emocjonalnie związany. Wyobraź sobie, ile razy był przy tobie, powtarzając twoje ruchy, zbliżając się powoli, patrząc na ciebie z uwagą, która wydawała się bezpretensjonalna, ale niosła ze sobą głębokie znaczenie. Może coś czułaś, ale nie potrafiłaś tego nazwać. Albo co gorsza, może zwątpiłaś w swoją intuicję. Prawda jest taka, że kiedy mężczyzna jest opętany, wyraża to subtelnie, ale intensywnie. Jego ciało mówi, jego spojrzenie zdradza, jego podejście ujawnia, a jeśli nie wiesz, czego szukać, możesz przegapić to, co on próbuje ci nieświadomie pokazać. Ten film to coś więcej niż tylko ciekawość dotycząca męskich zachowań. To soczewka, która pozwoli ci spojrzeć poza słowa i da ci siłę, by przestać pytać siebie, czy on coś do mnie czuje, bo będziesz wiedzieć, kiedy faktycznie jest z tobą emocjonalnie związany. A co najważniejsze, bez konieczności zadawania ani jednego pytania. Jeśli więc wiesz, że ta wiedza może od teraz zmienić twoje postrzeganie, a nawet twoje decyzje, zasubskrybuj kanał już teraz. Włącz powiadomienia. Każdy materiał ma na celu otworzyć ci oczy, dzięki czemu nigdy więcej nie dasz się zwieść gestom podszywającym się pod obojętność. A jeśli zauważyłeś już takie oznaki, skomentuj poniżej. Dziś dowiesz się, co próbuje ukryć, ale mu się nie udaje. Kiedy mężczyzna jest zaangażowany emocjonalnie, zaczyna okazywać oznaki, nie zdając sobie z tego sprawy. To nie są zaplanowane działania ani świadome próby zaimponowania.
To automatyczne, impulsywne, niemal instynktowne gesty. A jeden z najbardziej wymownych to ten, gdy zaczyna odzwierciedlaj swoje ruchy, to odbicie to coś więcej niż zwykły zbieg okoliczności. To jego podświadomość poszukuje harmonii. Nieświadomie próbuje się z tobą zgrać, jakby jego ciało chciało zakomunikować to, czego umysł jeszcze nie odważył się wyznać. Krzyżujesz ramiona, sekundy później on też. Przechylasz głowę, a on to naśladuje. Bawisz się włosami, a on nieświadomie dotyka dłonią twarzy albo poprawia marynarkę. Dzieje się tak na randkach, w nieformalnych rozmowach, nawet w chwilach ciszy. Nie naśladuje cię, bo chce uchodzić za miłego czy uprzejmego. Kieruje nim nieświadomy impuls, który popycha go do zbliżenia się do ciebie na najbardziej subtelnym poziomie. Poprzez ciało. To tak, jakby jego ciało mówiło: chcę być przez ciebie akceptowany, nawet jeśli nie jest tego świadomy. W psychologii takie zachowanie nazywa się odruchem empatii behawioralnej, ale w praktyce oznacza to pragnienie głębokiego połączenia emocjonalnego. Carl Jung mówił o synchronizacji między nieświadomymi umysłami, momentach, w których dwie dusze łączą się bez wysiłku. I choć wielu uważa, że dzieje się tak tylko w długoterminowych związkach, prawda jest taka, że to odbicie może pojawić się już przy pierwszych spotkaniach, gdy istnieje silne przyciąganie lub już ugruntowana więź emocjonalna, nawet jeśli dzieje się to w ukryciu. Zwróć uwagę na to, jak zachowuje się w towarzystwie innych. Nie naśladuje zachowania byle kogo. Tego rodzaju mimowolne zachowanie jest zarezerwowane dla tych, którzy naprawdę się dla ciebie liczą. A jeśli zauważyłaś, że subtelnie naśladuje twoje działania, słowa, mowę ciała, być może jest już o wiele bardziej zaangażowany, niż daje po sobie poznać. Te znaki są cenne, bo ujawniają, co kryją słowa. I może właśnie tego doświadczasz, ale nie zatrzymałeś się, żeby to zauważyć. Skomentuj poniżej, teraz rozumiem. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że ktoś naśladuje twoje gesty w ten sposób, albo po prostu napisz, on mnie odzwierciedla. Jeśli to zachowanie przypominało ci kogoś, to może otworzyć oczy wielu innym kobietom, które również zaczynają dostrzegać te oznaki. Jeśli kiedykolwiek zauważyłaś, że bez wyraźnego powodu zawsze znajduje sposób, by być blisko ciebie, nawet gdy wokół jest mnóstwo miejsca, to nie przypadek. To pożądanie w formie cichej bliskości. Ta ciągła, niemal strategiczna obecność jest jednym z najgłębszych przejawów obsesji emocjonalnej. Podchodzi bliżej, ustawia się obok ciebie, pochyla się, gdy mówisz, a nawet zmienia pozycję, by zająć jak najbliższą ci przestrzeń. A najbardziej uderzające jest to, że często robi to nieświadomie, jakby jego ciałem kierowało coś większego niż jego własna świadomość.
Większość kobiet interpretuje to zachowanie jako uprzejmość, życzliwość lub życzliwość, ale te, które rozumieją subtelniejsze sygnały męskiego zachowania, rozumieją, że sięga ono o wiele dalej. Ta ciągła fizyczna bliskość to cichy, intensywny język, pełen znaczeń, które umykają słowom. On chce być w twoim polu widzenia, czuć twój zapach, wyczuwać twoje reakcje, wchłaniać twoją energię. To tak, jakby był zahipnotyzowany twoją obecnością i nawet jeśli próbuje to ukryć, jego ciało ujawnia to, czego jeszcze nie powiedział. Dzieje się tak w każdym kontekście, na imprezach, spotkaniach, w rozmowach grupowych, a nawet w luźnych chwilach. Jesteś tam, rozproszony, a nim się obejrzysz. On jest przy tobie, znów. Nawet jeśli, aby to zrobić, musi zmienić pozycję, zignorować innych ludzi lub sprawiać wrażenie uciążliwego. Ta powtarzająca się obecność, to bycie blisko bez wyjaśnienia, jest instynktowną cechą emocjonalnego posiadania. Nie musi dotykać, musi tylko czuć, że jest wystarczająco blisko, by nawiązać z tobą kontakt bez pośredników. To pożądanie przemawia przez bliskość. I nie daj się zwieść. Mężczyzna, który często tak się zachowuje, nie robi tego z każdym. Takie zachowanie jest zarezerwowane dla tych, którzy budzą w tobie coś głębszego. Jeśli więc zaczęłaś to zauważać, jeśli zawsze pojawia się u twojego boku, nawet gdy masz inne możliwości, czas zwrócić na to uwagę. Skomentuj poniżej. On zawsze jest blisko, jeśli kiedykolwiek zauważyłeś to u kogoś. Albo napisz, teraz to ma sens, jeśli w końcu zrozumiesz, że to stałe podejście może być czymś znacznie więcej niż tylko zbiegiem okoliczności. Jest taki rodzaj spojrzenia, który przenika powierzchnię. Spojrzenie, które nie tylko obserwuje to, co widoczne, ale wychwytuje każdy drobny niuans twojego zachowania. Kiedy mężczyzna jest tobą emocjonalnie zafascynowany, rozwija tak wyostrzoną, selektywną uwagę, że zaczyna dostrzegać to, czego nikt inny nie dostrzega. Obserwuje ton twojego głosu, gdy jesteś zmęczona, sposób, w jaki napinają się twoje ramiona, gdy coś cię trapi. Dokładnie to, jak się uśmiechasz, gdy starasz się dobrze wyglądać, mimo że w głębi duszy jesteś odległa. Nic nie pozostaje niezauważone. Zwraca uwagę na detale tak subtelne, że często nawet ty ich nie dostrzegałaś. Wie, kiedy zmieniłaś sposób, w jaki upinasz włosy, nawet jeśli to tylko drobny szczegół. Zauważa, kiedy twój makijaż wygląda inaczej, kiedy zmieniłaś perfumy, a twoje milczenie stało się dłuższe niż zwykle. Ten rodzaj uwagi wykracza poza przeciętność. To nie przelotne zainteresowanie ani chęć zadowolenia. To emocjonalna fiksacja, która sprawia, że jesteś w centrum jego mentalnej uwagi. To tak, jakby twój obraz był wytatuowany w jego pamięci, a każda drobna zmiana uruchamia wewnętrzny alarm, jakby coś cennego zmieniało się na jego oczach. To zachowanie nie jest przypadkowe ani świadomie wybrane. To jego umysł w stanie emocjonalnej hiperczujności, nieustannie analizujący, nieustannie rejestrujący, nieustannie absorbujący wszystko, co emitujesz, nawet jeśli dzieje się to w ciszy. Carl Jung powiedziałby, że podświadomość zakochanego mężczyzny działa symbolicznie i dla niego każdy twój gest staje się językiem pełnym znaczenia. To, co robisz, jak się poruszasz, jak reagujesz na otoczenie, wszystko to staje się intensywną, nieustanną, wręcz obsesyjną lekturą. Ten typ mężczyzny nie zadowala się powierzchownością. Chce zrozumieć. Musi zrozumieć. I co więcej, musi czuć, że jest o krok przed tobą, przewidując, co powiesz, co poczujesz, co wybierzesz. Skomentuj tutaj, jeśli kiedykolwiek słyszałeś kogoś mówiącego coś takiego. Zauważyłem, że dziś byłeś inny. Lub napisz, widział mnie całego. Jeśli ktoś kiedykolwiek potrafił odczytać cię w całości, bez konieczności tłumaczenia czegokolwiek. Tego rodzaju głęboka refleksja nigdy nie przychodzi przypadkiem. Kiedy mężczyzna jest tobą emocjonalnie zafascynowany, cisza między wami staje się nie do zniesienia. I właśnie w tym momencie zaczyna tworzyć małe emocjonalne skróty, aby podtrzymać więź. Zaczyna wymyślać powody, często błahe, byle tylko pozostać obecnym w waszej rutynie. Nie są to wielkie deklaracje, ani oczywiste przejawy namiętności. To subtelne, pozornie nieszkodliwe gesty, które działają jak niewidzialne kotwice. Wyśle losowego mema, skomentuje coś błahego, co zobaczył w mediach społecznościowych, albo zada pytanie, na które już zna odpowiedź. Ale za tymi gestami nie kryje się sama treść. To ciągła potrzeba bycia z tobą w kontakcie, choćby przez kilka sekund. Te emocjonalne wymówki to nieświadome strategie. On może nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, ale jego umysł jest czujny. Każda okazja, by zbliżyć się do ciebie, jest ważna. I nie ma znaczenia, czy rozmowa jest płytka, temat powtarzalny czy nieistotny. On potrzebuje poczucia, że wciąż jesteś, reagujesz, wchodzisz w interakcję, pamiętasz go. Każda twoja reakcja działa jak zastrzyk emocjonalnej dopaminy. On na tym czerpie. Obsesja nie potrzebuje ciągłej fizycznej obecności. Chce pewności, że w twojej uwadze wciąż jest miejsce dla niego.
W takich przypadkach często ucieka się do nostalgii, wysyła stare zdjęcie, wspomina jakieś wspomnienie lub porusza temat, który z tobą omawialiście. Wszystko to jest sposobem na odzyskanie uczuć, ożywienie więzi emocjonalnych i przywrócenie cię do miejsca, w którym czuł się ważny, dostrzegany i pożądany. Jego emocjonalna potrzeba może być skrywana pod maską żartobliwości, nonszalancji, a nawet dobrego humoru. Ale jeśli przyjrzysz się bliżej, zdasz sobie sprawę, że za tymi beztroskimi inicjatywami kryje się desperacka próba pozostania w twoim życiu. Tego typu zachowanie niesie ze sobą ciężar, który wykracza poza to, na co wygląda. Ujawnia głęboki lęk przed byciem zapomnianym, utratą dostępu do swojej obecności, przed utratą priorytetu w swoim świecie. A jeśli kiedykolwiek tego doświadczyłeś, wiesz, jak intensywne to jest. Skomentuj tutaj, jeśli ktoś pojawił się kiedyś niespodziewanie z bezsensowną wiadomością, tylko po to, by rozpocząć rozmowę. Napisz, on wynalazł cokolwiek, jeśli ten wzór przypomina ci kogoś. Albo po prostu, teraz rozumiem powód, gdyby w końcu zobaczył, co kryje się za tymi zamaskowanymi podejściami. Kiedy mężczyzna jest tobą emocjonalnie zafascynowany, jednym z najsilniejszych i często trudnych do ukrycia sygnałów jest zazdrość, którą odczuwa, mimo że nie ma do niej prawa. Możesz nie być w związku, możesz nawet nie mieć niczego konkretnego, ale myśl o tym, że widzisz, jak interesujesz się innym mężczyzną, porusza go niemal niekontrolowanie. Co ciekawe, ta zazdrość nie zawsze objawia się w formie konfrontacji czy otwartych deklaracji. Przejawia się między wierszami, w tonie głosu, który subtelnie zmienia się, gdy wspominasz inne imię, w dwuznacznych żartach, w próbach umniejszania lub poniżania każdego, kto do ciebie podejdzie. To zachowanie jest emocjonalne, impulsywne i zdradza o wiele więcej, niż by chciał. Może udawać, że mu nie zależy, może nawet uśmiechać się na zewnątrz, ale wszystkie znaki są widoczne i jeśli będziesz uważny, zauważysz to. Staje się bardziej zdystansowany po usłyszeniu czegoś, co go drażni, reaguje chłodniej lub znika na kilka dni, żeby się zemścić. Ta nieobecność nie jest przypadkowa. To jego nieświadoma próba dania ci odczuć, jak bardzo mu cię brakuje. Chce, żebyś zauważył jego milczenie, zauważył zmianę w jego zachowaniu i zareagował, bo w głębi duszy czuje, że miejsce, które zajmujesz w jego życiu, powinno być już tylko jego, chociaż nigdy nim nie było. Ten rodzaj zazdrości bez formalnych więzi jest niebezpieczny do zignorowania, ponieważ ujawnia cichą emocjonalną zaborczość. Czuje, że ma coś do stracenia, nawet jeśli cię nie ma. Carl Jung nazwałby to projekcją, gdy głębokie, często tłumione wewnętrzne uczucia są przenoszone na zewnątrz, na drugą osobę, jakby były nieuniknioną rzeczywistością.
To wtedy pożądanie staje się posiadaniem, a podziw przekształca się w emocjonalny nadzór. Jego umysł stworzył już obraz ciebie, który wykracza poza rzeczywistość. Nie tylko jest tobą zainteresowany, ale zbudował już w sobie historię, w której w jakiś sposób do niego należysz. A to uczucie, gdy pozostaje niezauważone, może narastać po cichu, przeradzając się w kontrolę pod płaszczykiem troski, w ciągłe porównywanie się z innymi mężczyznami, w subtelne komentarze, które próbują tobą kierować emocjonalnie. Jeśli to brzmi znajomo, skomentuj tutaj: był zirytowany, nawet bez powodu. Lub napisz: odsunął się, żeby mnie sprawdzić. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś takiego zachowania i dopiero teraz zaczynasz rozumieć, co tak naprawdę za nim stoi. Te gesty nie są drobne. To pęknięcia emocjonalne, które ujawniają to, co ukrywa nawet przed sobą. Dotarłeś tak daleko, a to oznacza jedno. Jesteś uważny, połączony i gotowy dostrzec coś więcej niż to, co oczywiste. Dzisiaj porozmawiamy o 5 gestach, które ujawniają emocjonalną obsesję mężczyzny, sygnałach, które często pozostają niezauważone, ale wiele mówią. Nauczyłeś się rozpoznawać, kiedy on cię odzwierciedla, kiedy milcząco szuka twojej obecności, kiedy zauważa szczegóły, na które ty nawet nie zwróciłeś uwagi, kiedy szuka emocjonalnych wymówek, żeby podtrzymać kontakt. I co najbardziej wymowne, kiedy okazuje zazdrość, nawet gdy nie ma na to przestrzeni. Każde z tych zachowań odzwierciedla głębokie uczucie, które próbuje ukryć, ale które umyka poprzez najsubtelniejsze gesty. Teraz nie musisz już kwestionować samej siebie. Masz narzędzia, by rozpoznać, kiedy mężczyzna jest naprawdę zaangażowany, emocjonalnie zaabsorbowany i po cichu z tobą związany. To jest emocjonalna siła, to jest świadomość, a to dopiero początek. Zasubskrybuj kanał już teraz. Każdy film zgłębia niewidzialne sygnały męskiego zachowania, niewypowiedziane emocje i wzorce, które bezpośrednio wpływają na relacje i decyzje. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić przyszłych treści. To, co nadejdzie, jeszcze bardziej poszerzy Twoją percepcję. Jeśli któryś z tych gestów przypomniał Ci o kimś, napisz w komentarzach: widziałem ich wszystkich lub teraz to ma sens. Twoje doświadczenie może otworzyć oczy innym kobietom, które również muszą rozpoznawać te oznaki. Skorzystaj z okazji i obejrzyj inne filmy na kanale, które jeszcze bardziej zagłębiają się w ten temat. Na pewno Cię zaskoczą. W następnym filmie ujawnimy coś nieoczekiwanego. Subtelny szczegół, który wiele kobiet pomija, a który całkowicie zmienia sposób, w jaki pozycjonujesz się przed mężczyzną. Jedno zachowanie może odmienić losy meczu. Przygotuj się. Twoja percepcja już nigdy nie będzie taka sama. Do zobaczenia w następnym filmie. Do zobaczenia.
What about self-destiny? Shouldn't even be an argument.